Witam wszystkich na kanale Janek Czołgista. Dzisiaj zagramy w nowym trybie bitwy. Będzie to tryb natarcie. Ten tryb akurat jest od wczoraj, ale po prostu nie miałem czasu nagrać materiału, jakiś byłem zabiegany, także wybaczcie bardzo. Co my możemy dostać w ramach nagród za ten tryb? No, eksperymentalne wyposażenie. Można dostać obligacje, można dostać części do wyposażenia, no i srebro na poziomie trzecim, ósmym i trzynastym. Także całkiem niezłe nagrody. A wystarczy zrobić tylko te misje, które tutaj są codziennie i naprawdę e, całą ścieżkę nagród jesteście w stanie odebrać. Dobra, nie będę tutaj ściemniał. E, no i ruszamy do bitwy. <laughs> No i co my tutaj mamy ciekawego? Zatoka Małży, jest możliwość wyboru pojazdu. Ja sobie wybiorę wolny, twardy, pancernego turtla i pojedziemy sobie bezpośrednio na bazę. Spróbujemy się tam pobijać z przeciwnikami. Co jest fajne w tym trybie? Wam powiem tak. Na pewno najfajniejsza wiadomość to brak bezety premium oraz gównomiotów, czyli z wszystkich nacji artylerii. Bardzo mnie to cieszy, więc może jest przyjemnie, można grać. Wszystkie misje, które macie tutaj w trybie klanowym, wszystkie dzienne misje możecie sobie w tym trybie akurat fajnie robić. Jest przyjemnie. Plutony możecie robić tutaj dwuosobowy albo robić siedmioosobowe. Czy ja mam tu jakieś bicie na tym? O, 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 o. Ach, no nie przebiłem. Ciężko będzie, ale pchamy, nie boimy się tam byle dwururki. Yy, chciałbym tutaj ostro ruszyć do przodu. Czy ja będę miał bicie? O, kurde, to jest czołg, który powinien tylko jechać. Do przodu jedziemy cały czas do przodu. I się nie boimy przeciwnika. No, czemu ja nie trafiam? A, bo jestem bez... Bo <laughs> ja jestem tutaj bez racji, bez... Na podstawowych zestawach. Dobra, spoko jest. Sam się wychylam i tutaj pod... Jak widzicie, muszę sobie tutaj, dobra, już sojusznicy tutaj pociśli przeciwników. I teraz ja bym musiał jechać chyba na tą dwurureczkę. Zobaczymy, czy będę miał możliwość ją porobienia. Jak się skleję, to będzie szansa. O, gdzie ten przeciwnik?
Idziemy. Kolego, co ty mi tutaj... No co ty to, to mi tu próbuje? No nie ma tak, że, że ten kurde, jeszcze będzie mi psuł tutaj silnik. <laughs> Eee, kurde, to jest O P czołg. Dziwię się, że na przykład tego nie zbanowali czołgu. Przecież Tortoise jest mocniejszy od by, byle jakiejś B Z-y, przynajmniej w tym trybie. Dobra, jedziemy po typa sześć jeden. Trzeba go porobić. Musimy pchać, musimy pchać. Ja spróbuję tam w niego wjechać. Zobaczymy, czy się uda. Z moją mobilnością to raczej będzie trudno, ale próbujemy. Czy dostanę bułę w plecy? Chyba nie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i co? Co my tutaj mamy? Można sobie fajnie zarobić. Bezstresowo. W N się nie liczy. Kurde, ten typ sześć trzy tutaj robi robotę, trzeba przyznać. Ale jak wjadę i będę mógł go tutaj wydoić. Muszę tu włączyć tryb naprawy. No kolego. Dobra, porobione. Musimy się obrócić teraz, żeby tutaj ratować naszych sojuszników. O, aha, aha, aha. Dobra, mamy do... I co tu zostało? Tu zostało Progetto, którego widzimy. Fajnie widzimy. Postawiliśmy go na gęsi. Ach, kurde, no nie weszło. Zjeżdżamy po niego? Chyba zjedziemy po niego. Mam chęć po niego zjechać. Nie wiem, gdzie ta bura jest. No i dobra, bardzo fajnie tutaj się ta sytuacja rozwija. Tylko mamy tutaj, najgorsze jest to, że mamy tutaj stratę H P. Eee, czy ja tam burą, kurde, tam pojecha, buraskę pojechało. Spotować, a my podjeżdżamy. Eee, ja podjadę sobie po prostu na... O Jezu, kolego. Wyciągli go nalotem. Dobra. Ja spróbuję się przylepić. Zobaczymy, jak mi bura wyjedzie, no to będzie lipa. Jeden na jeden, ona jest fullowa, no więc nie będzie tak dobrze, jakby się...
Dobra, nie trafia. Kolego. No jednak jest przewaga mobilności, niestety. Ale spróbujemy sobie tu. Ajajaj, ajajaj. <laughs> Dobra, lipa, no trudno. Nieraz raz się wygrywa, raz się przegrywa. Ale uważam i tak, że Turtle jest przesadzony na tym trybie. Zobaczcie, jechałem, jechałem i wszystkich rozwalałem. No spróbujemy jeszcze raz, zobaczymy, <laughs> czy, czy naprawdę jest tak świetny, jak mi się wydaje. No i dobra, mamy wynik cztery tysiące sto sześćdziesiąt. Wynik drużynowy, zrobiłem top damage w swojej drużynie. I czterdzieści sześć tysięcy do przodu na przegranej bitwie. To naprawdę cieszy, bez żadnych dopałek. Jedziemy dalej. No i kochani, mamy miasto duchów. Eee... No i dobra, jedziemy Tortoisem. Eee, I jedno naprawdę nasuwa mi się w tym momencie pytanie. Eee, dlaczego na przykład zbanowano B Z, zbanowano artylerię i zostawiono tak potężną maszynę, jaką jest Tortoise, gdzie praktycznie tutaj się w większości przypadków naciska W i jedzie do przodu. I zobaczcie, ja tutaj naprawdę jadę na, na biednym zestawie. E, mm, bez dyrektywki,
Podobało się? Mam więcej.
bez jedzonka. No kurde, jeden przejechał.
Pocisk zrykoszetował.
Ale mi... No kurde. Każdy chce zarobić i każdy jeździ jak <laughs> najtaniej w tym trybie. E, szkoda, że ten T S tutaj się wbił. Nie zdążę, ale może teraz ten wychyli. Twój, twój rurka wychyli. No kolego, wychyl mi tutaj. No nie chcę. Nie chcę pokazać dolnej płyty, a to byłoby bardzo miłe dla mnie. Dobra. E, koledzy zrobili przewagę. Jedziemy na tego T S a. Trzeba pchać po prostu W i jedziemy. W i jedziemy.
Przeciwnik oberwał. Pocisk zrykoszetował. Nie widzę celu. Pojazd przeciwnika zniszczony.
Tam mamy skodzinkę.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
<laughs> To jest dopiero O P czołg. Co tam bezeta?
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
No kolego, ale ktoś mnie tam pchnął z tyłu.
Przeciwnika zniszczony.
Nie wiem kto. Dobra, musimy wyjechać na tą dwurureczkę i pokończyć tej lufy. Ach, no nie przebiłem. No to było teraz z mojej strony bardzo słabe. O, <laughs> co tu się dzieje? Gdzie te pociski latają? No, ale się kręci. Kręci się kolega tutaj. Dobra, skończyliśmy. Gościa trzeba jechać po drugą dwurureczkę. Po co tutaj kolega się boi? Co ty się boisz, koleżko? Koleżko, wracaj mi tutaj. Ja chcę damage robić na tobie. Co ty mi tutaj... A, i dobra, i teraz co? <laughs> Jedziemy, szukamy Isa trzy. Ojej, chłopina się schował za kamieniem. Nie wiem, czy to jest sens w ogóle. Hmm. Cisnąć. Zostanę sobie na bazie, już pokapuję i tyle, no bo nie ma sensu. Ja pewnie nie dojadę, niech sobie tamte yy, la, lighty, ta bura i ty porobią sobie tego Isa trzy. On i tak tutaj nie przyjedzie, więc poczekamy te dwadzieścia sekund. Eee, łatwy win. Także ja bym chciał, żebyście napisali w komentarzu, czy, czy, czy to miało sens, banowanie bezety i artylerii, a zostawia-, zostawienie takiego koksa. Nie wiem, no to ktoś sobie zażartował po prostu z graczy moim zdaniem. I czekamy na raport. No i mamy raport. Wynik drużynowy. Zrobiłem trzeci wynik. Raport szczegółowy sześćdziesiąt osiem tysięcy do przodu, bez żadnych dopołeczek, przypominam. No i powiedzcie, powiedzcie, kto tam siedzi w tym W G, kto to balansuje te gry, bo naprawdę ten czołg jest niesamowicie mocny w tym trybie. Ma pancerz, ma działo, brakuje mu troszeczkę mobilności, ale nie oszukujmy się, większość bitew toczy się wokół kapa i po prostu nie będziecie jej odjeżdżać za daleka, no bo i w innym przypadku was skapują i przegracie wojnę. Także jeśli wam się spodobał ten materiał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie, a ja was serdecznie pozdrawiam. Hej kochani, pa!